W dzisiejszym odcinku Wiadomości Kryminalnych m.in. Polak poszukiwany przez pół Europy złapany. Ukrył ciało matki w walizce i wyrzucił. Międzynarodowy haker zatrzymany. Łowcy Epsteina polowali w Polsce. Pod koniec stycznia w Ostrawie doszło do zatrzymania Piotra W., znanego pod pseudonimem Piotruś. Akcję przeprowadzili funkcjonariusze czeskiej policji we współpracy z Centralnym Biurem Śledczym Policji. Mężczyzna od 2022 roku był poszukiwany na podstawie wielu listów gończych wydanych przez polskie sądy i prokuratury, a także europejskiego nakazu aresztowania oraz czerwonej dyfuzji Interpolu. Na Piotrze W. ciąży obowiązek odbycia kilku kar pozbawienia wolności. Sąd Rejonowy w Lubinie skazał go na 4 lata więzienia za oszustwa. Sąd Okręgowy we Wrocławiu oraz Sąd Okręgowy w Legnicy orzekły wobec niego kolejne kary w wymiarze 1 roku oraz 4 lat pozbawienia wolności za przestępstwa narkotykowe. Był również poszukiwany w związku z podejrzeniami udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, popełniania licznych oszustw oraz uchylania się od obowiązku alimentacyjnego. W chwili zatrzymania mężczyzna posługiwał się fałszywym holenderskim dokumentem tożsamości wystawionym na nazwisko Jacoba Esch, zawierającym jednak jego prawdziwy wizerunek. Z ustaleń śledczych wynika, że korzystając z tej fikcyjnej tożsamości, Piotr W. mógł dopuszczać się oszustw na terenie Polski na szkodę nieustalonej liczby osób. Według wstępnych szacunków straty finansowe w tych sprawach mogą sięgać milionów złotych. Zatrzymanie Piotra W. kończy okres jego ukrywania się poza granicami kraju. Dalsze czynności procesowe prowadzone są w związku z realizacją orzeczonych kar oraz z wątkami dotyczącymi nowych podejrzeń o przestępstwa o charakterze transgranicznym. Biegli z zakresu psychiatrii i psychologii uznali, że 50-letni mężczyzna, który ukrył ciało swojej 90-letniej matki w walizce i porzucił je w rejonie garaży w Suwałkach, był w chwili popełnienia czynu w pełni poczytalny. Informację tę przekazała prokuratura rejonowa w Suwałkach. Podejrzany usłyszał zarzut znieważenia zwłok ludzkich i przyznał się do winy. Do ujawnienia sprawy doszło 30 czerwca, gdy w rejonie garaży przy ulicy Reja w Suwałkach odnaleziono walizkę z ciałem nieznanej wówczas kobiety. Już na wczesnym etapie śledztwa okoliczności wskazywały, że do śmierci doszło w innym miejscu niż to, w którym znaleziono zwłoki. Prokuratura informowała, że ciało nosiło ślady częściowego rozkładu wynikające z upływu czasu i działania temperatury otoczenia, jednak nie stwierdzono żadnych ran ani obrażeń mogących wskazywać na bezpośrednią przyczynę zgonu.
W toku postępowania ustalono, że zmarła była 90-letnią mieszkanką Suwałk. Jej ciało zostało poddane sekcji zwłok, jednak prokuratura nie ujawnia szczegółowych wyników tego badania. W związku ze sprawą zatrzymano jej 50-letniego syna, któremu przedstawiono zarzut znieważenia zwłok. Mężczyzna od początku przyznał się do popełnienia tego czynu i został tymczasowo aresztowany. Decyzją sądu podejrzany został skierowany na obserwację psychiatryczną w warunkach szpitalnych. Na tej podstawie biegli sporządzili opinię, z której wynika, że w chwili popełnienia czynu mężczyzna miał w pełni zachowaną zdolność rozpoznania jego znaczenia oraz kierowania swoim postępowaniem. Jak poinformowała prokurator rejonowa w Suwałkach Małgorzata Kozłowska-Szmigiero, opinia ta została już dołączona do akt sprawy. Śledczy analizują zgromadzony materiał dowodowy i nie wykluczają ewentualnego uzupełnienia zarzutów. Sąd zdecydował o przedłużeniu tymczasowego aresztu wobec podejrzanego do końca marca. Funkcjonariusze Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości zatrzymali 20-letniego mieszkańca powiatu raciborskiego podejrzanego o organizowanie i przeprowadzanie ataków typu Distributed Denial of Service. Sprawa prowadzona jest przez Zarząd w Lublinie Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości we współpracy z Prokuraturą Regionalną w Lublinie. Z ustaleń śledczych wynika, że mężczyzna miał odpowiadać za liczne ataki wymierzone w popularne strony internetowe oraz usługi cyfrowe z różnych państw świata, w tym również w serwisy o znaczeniu strategicznym. Ataki powodowały czasowe paraliże działania systemów, skutkując utrudnionym dostępem do treści i usług. Dwudziestolatek miał nie tylko przeprowadzać same ataki, lecz także pozyskiwać i administrować oprogramowaniem przeznaczonym do ich realizacji. Na obecnym etapie postępowania podejrzanemu przedstawiono 6 zarzutów karnych, obejmujących zakłócanie pracy systemów informatycznych oraz pozyskiwanie programów komputerowych służących do tego rodzaju działań. Za zarzucane przestępstwa grozi mu kara pozbawienia wolności do 5 lat. W toku realizowanych czynności w miejscu zamieszkania zatrzymanego zabezpieczono sprzęt komputerowy wykorzystywany do prowadzenia ataków. Tym samym przerwano działanie infrastruktury teleinformatycznej, na której utrzymywane i dystrybuowane były narzędzia służące do ataków. Śledczy ustalili, że do przeprowadzania ataków wykorzystywano tzw. maszyny Command and Control, określane również jako stresery, oraz węzły Command and Control Node. Systemy te stanowiły element wielowarstwowej infrastruktury botnetu, umożliwiającej sterowanie zainfekowanymi urządzeniami i generowanie masowych żądań obciążających atakowane serwery. Ataki typu Distributed Denial of Service polegają na przeciążeniu serwera lub całej infrastruktury cyfrowej ogromną liczbą jednoczesnych zapytań, co prowadzi do zakłócenia lub całkowitego zatrzymania działania usług.
Skutki takich działań mogą obejmować zarówno straty finansowe, jak i poważne konsekwencje organizacyjne oraz wizerunkowe. Podejrzany przyznał się do większości zarzucanych mu czynów i złożył wyjaśnienia. Na tym etapie wobec mężczyzny zastosowano wolnościowe środki zapobiegawcze w postaci dozoru policji oraz poręczenia majątkowego. Postępowanie ma charakter rozwojowy i nie wyklucza się dalszych czynności procesowych, w tym kolejnych zatrzymań. Ujawniona korespondencja współpracowników Jeffreya Epsteina przynosi nowe, szczegółowe informacje dotyczące działalności jego siatki w Europie Środkowej, w tym na terytorium Polski. Analiza maili, które znalazły się w aktach sprawy, wskazuje, że jednym z kluczowych wykonawców zadań terenowych był Daniel Siad, opisywany w dokumentach jako osoba zajmująca się werbowaniem dziewcząt i kobiet pod pozorem pracy w modelingu. Z treści korespondencji wynika, że jego działania obejmowały zarówno duże miasta, jak i mniejsze miejscowości, a jednym z wyraźnie wskazanych punktów operacyjnych był Kraków. Choć Jeffrey Epstein zmarł w 2019 roku, śledczy oraz dziennikarze wciąż analizują tysiące stron dokumentów, maili i załączników dotyczących jego działalności. Wśród nich znajduje się korespondencja z maja 2009 roku, w której Daniel Siad relacjonuje bezpośrednio Jeffreyowi Epsteinowi swoje plany oraz potrzeby finansowe związane z wyjazdami do Europy Środkowej. W jednej z wiadomości informuje, że będzie przemieszczał się pociągami i autobusami, a w razie potrzeby korzystał z taksówek. Zaznacza również, że musi zapraszać rodziców dziewcząt na lunch lub kawę, aby wzbudzić zaufanie i uwiarygodnić swoje działania. W mailu tym pojawia się bezpośrednie odniesienie do Polski. Siad pisze, że ma już kilka dziewcząt, które na niego czekają, wskazując wprost Polskę i miasto Kraków. Z dalszej części korespondencji wynika, że wnioskował on o środki finansowe w wysokości co najmniej 4000 euro, które miały pokryć koszty podróży, zakwaterowania oraz działań związanych z werbowaniem. Plan zakładał spędzenie czerwca i lipca na objeżdżaniu mniejszych miejscowości jeszcze przed rozpoczęciem sezonu wakacyjnego. Poza Polską jego aktywność obejmowała również Słowację, między innymi Koszyce i Ołomuniec, a także Węgry, w tym Budapeszt. Z treści maili wynika, że Siad podkreślał prowadzenie tzw. prawdziwego scoutingu, czyli osobistego wyszukiwania dziewcząt, niezależnie od agencji. W wiadomościach zaznaczał, że wiele kobiet jest już powiązanych z różnymi agencjami, jednak on preferuje samodzielne działania w terenie. W tym kontekście wspominał także o korzystaniu z aparatu fotograficznego, który miał mu pomagać w dokumentowaniu i selekcji potencjalnych kandydatek. W jednej z wiadomości zapowiadał Jeffreyowi Epsteinowi przygotowanie wielkiej niespodzianki na jego wizytę w Paryżu, co w świetle późniejszych ustaleń śledczych nabiera szczególnie niepokojącego znaczenia. Dokumenty wskazują, że Daniel Siad nie działał samodzielnie, lecz pozostawał w ścisłej współpracy z Jean-Luciem Brunelem, wpływowym agentem modelek.
Brunel miał wykorzystywać swoją pozycję w branży do uwiarygadniania procesu werbunku i pośredniczenia w kontaktach. To właśnie on w wewnętrznej korespondencji był określany jako osoba opisująca Siada jako skauta lub rekrutera dziewcząt i kobiet dla Jeffreya Epsteina. Brunel został oskarżony o liczne przestępstwa seksualne i zmarł w paryskim areszcie w 2022 roku. Ujawnione materiały pokazują mechanizm działania siatki, w której werbunek odbywał się pod przykrywką ofert związanych z modelingiem, podróżami i rzekomymi kontaktami w branży. Szczególną uwagę zwraca fakt zainteresowania mniejszymi miejscowościami, co mogło ułatwiać pozyskiwanie młodych kobiet, często bez doświadczenia i zaplecza, które mogłoby zapewnić im realną ochronę. Sprawa Jeffreya Epsteina budzi ogromne kontrowersje, między innymi ze względu na jego rozległe kontakty w świecie polityki i biznesu. W dokumentach pojawiają się nazwiska wpływowych osób, jednak w lipcu 2025 roku Federalne Biuro Śledcze oraz Departament Sprawiedliwości poinformowały, że nie znaleziono dowodów na istnienie formalnej listy klientów służącej do systemowego szantażu. Jedyną osobą z najbliższego otoczenia Jeffreya Epsteina, która usłyszała prawomocny wyrok, pozostaje Ghislaine Maxwell, skazana na 20 lat pozbawienia wolności za współudział w handlu ludźmi. Analiza korespondencji Daniela Siada stanowi jednak kolejny dowód na to, że działalność siatki Jeffreya Epsteina miała realny, operacyjny wymiar także w Polsce. Wskazanie Krakowa oraz planów działania w mniejszych miejscowościach pokazuje, że Europa Środkowa była traktowana jako ważny obszar werbunkowy, a mechanizmy wykorzystywane przez sprawców były starannie zaplanowane i finansowane. 27 stycznia w ramach szeroko zakrojonych działań operacyjnych przeprowadzono skoordynowaną akcję na terenie województwa łódzkiego. W działaniach uczestniczyło ponad 20 grup realizacyjnych Komendy Wojewódzkiej Policji w Łodzi, wspieranych przez funkcjonariuszy Wydziałów Kryminalnych Komend Powiatowych w Wieruszowie, Wieluniu, Pajęcznie, Sieradzu, Zduńskiej Woli, Bełchatowie oraz Łasku. W trakcie akcji przeszukano kilkadziesiąt mieszkań i posesji w kilku miejscowościach regionu. Podczas realizacji czynności zatrzymano 10 osób w wieku od 24 do 49 lat, podejrzewanych o udział w przestępczym procederze związanym z narkotykami. W trakcie przeszukań zabezpieczono łącznie ponad 770 gramów środków odurzających i substancji psychotropowych, w tym marihuanę, mefedron oraz amfetaminę. Zabezpieczone substancje zostały przekazane do dalszych badań laboratoryjnych. Funkcjonariusze zabezpieczyli również gotówkę w kwocie ponad 46 tysięcy złotych, a także między innymi maczety, kije bejsbolowe, liczne telefony komórkowe, karty SIM oraz papierosy pozbawione polskich znaków akcyzy skarbowej.
Wszyscy zatrzymani usłyszeli zarzuty dotyczące obrotu znaczną ilością środków odurzających i substancji psychotropowych. Decyzją sądu, na wniosek prokuratora, dwie kobiety w wieku 34 i 26 lat oraz 26-letni mężczyzna zostali tymczasowo aresztowani na okres 3 miesięcy. Wobec pozostałych podejrzanych zastosowano policyjny dozór, a dodatkowo przedstawiono im zarzuty posiadania narkotyków. Postępowanie ma charakter rozwojowy i pozostaje pod nadzorem Prokuratury Okręgowej w Sieradzu. Za wprowadzanie do obrotu środków odurzających lub substancji psychotropowych grozi kara do 12 lat pozbawienia wolności. 29 stycznia w godzinach porannych do komisariatu w Złoczewie zadzwoniła roztrzęsiona kobieta, informując, że była przetrzymywana w mieszkaniu przez swojego partnera. Przekazała, że podstępem udało jej się opuścić lokal, wskazała miejsce, w którym się ukryła i poprosiła o pomoc. Po otrzymaniu zgłoszenia podjęto czynności sprawdzające. Pod wskazanym adresem zatrzymano zaskoczonego mężczyznę, a następnie dotarto do kobiety i przewieziono ją do komisariatu. 35-latka złożyła zawiadomienie o przestępstwach, których miał dopuścić się wobec niej jej partner. Zeznała, że od kilku miesięcy 37-latek stosował wobec niej przemoc fizyczną i psychiczną, dopuścił się czynów o charakterze seksualnym oraz kierował wobec niej groźby pozbawienia życia. Kobieta nie odniosła poważnych obrażeń. W toku dalszych ustaleń pojawiły się informacje dotyczące znęcania się ze szczególnym okrucieństwem nad psem rasy Maltańczyk należącym do kobiety. Z relacji wynikało, że zwierzę było wielokrotnie rzucane o ścianę, a następnie wyrzucone przez okno, co doprowadziło do jego śmierci. Ciało psa zostało wyrzucone za ogrodzenie pobliskiej posesji. Pod nadzorem prokuratora rejonowego w Sieradzu przeprowadzono czynności z udziałem technika kryminalistyki oraz pracowników inspekcji weterynaryjnej. Miejsce odnalezienia zwierzęcia zostało zabezpieczone, a truchło psa przekazano do dalszych badań. Zatrzymanemu mężczyźnie przedstawiono zarzuty znęcania się nad partnerką, uszkodzenia ciała, przestępstw na tle seksualnym oraz znęcania się ze szczególnym okrucieństwem nad zwierzęciem. Na wniosek prokuratora sąd zastosował wobec 37-latka tymczasowy areszt. Za zarzucane czyny grozi mu kara do 15 lat pozbawienia wolności. Mężczyzna nie był wcześniej karany. Jeśli interesują Cię najnowsze i rzetelne informacje ze świata przestępczości, zajrzyj na kanał Fakty Kryminalne. Link do kanału znajdziesz w opisie tego odcinka.